RDC. Magazyn technologicznie mówiąc.
9:34. Porozmawiamy o rynku pracy, wpływu technologii w najnowszym raporcie Światowego Forum Ekonomicznego Future of Jobs 2025, globalnym spojrzeniu na to, co się może zadziać w gospodarce właśnie na rynku pracy, ale też i polskim. Już kilkukrotnie nawiązywałem do raportu Polskiej Izby Ekonomicznej, który mówi między innymi właśnie, jak wykorzystanie sztucznej inteligencji będzie miało wpływ na rynek pracy. Zaczniemy jednak od TikToka i zaraz powiem Państwu dlaczego. Ignacy Święcicki, kierownik zespołu gospodarki cyfrowej w Polskim Instytucie Ekonomicznym, jest moim Państwa gościem. Dzień dobry panu.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Wspomniałem o TikToku, dlatego że po pierwsze rozmawialiśmy o tym na samym początku audycji, że 19 stycznia ten TikTok teoretycznie może zostać zbanowany, chociaż oczywiście tam jeszcze prezydent Trump prosi o trochę czasu. Jak oglądałem jego pierwszy wpis na TikToku, czy też jego pierwszy film na TikToku, no to powiedział: I'm honored, jestem zaszczycony, że mogę tutaj, jak rozumiem, w domyśle opublikować swój tekst, więc ten TikTok z jednej strony jest nacenzurowanym przez amerykańskie władze i legislatorów, z drugiej strony no taki trochę trudny orzech, twardy orzech do zgryzienia. Ale mówiłem, że porozmawiamy o rynku pracy, gdyż też za oceanem część osób, która zarabia na TikToku, dzięki TikTokowi, żegna się z tą platformą, już tak oficjalnie. Z drugiej strony mamy publikacje za oceanem, między innymi CNN, które pokazują, ile osób straci pracę, ponieważ jeżeli TikTok zostałby zbanowany, no to teoretycznie straciliby narzędzie do tego, żeby zarabiać. Więc my mamy tutaj taki trochę aspekt wykorzystywania nowoczesnych technologii. No, zawód influencera, jeżeli tak możemy powiedzieć, <laughs> że jest to zawód, no to nie jest niczym nowym, natomiast jest to też narzędzie, jeżeli chodzi o TikTok, ale Instagram i jakiekolwiek inne, które jest wykorzystywane do tego, że tak naprawdę te nowe zawody powstają. Więc ta sztuczna inteligencja i rozwój technologii chyba też nie jest taki straszny, jak my to widzimy, jak pokazują dane, o których za chwilę porozmawiamy.
No mi się wydaje, że on nie jest straszny, znaczy to jest jakby, można na to patrzeć jako na kolejny krok w procesie powstawania technologii, czy automatyzacji pracy, czy w ogóle zmiany tego, czy i jak my pracujemy, tak? To jest jakby to, że pojawiały się, nie wiem, komputery, wcześniej pojawiały się maszyny i tak dalej, no to jakby to cały czas ta praca się zmienia. My też, i pan też inaczej pracuje teraz, mając przed sobą komputer, czy robiąc research, czy
Nie, ja mam kartki i długopis, to stara szkoła, <laughs> ale research jak najbardziej.
to przepraszam, zmyliły mnie te monitory, które nas tutaj rozdzielają. No ale jakby ta praca jest zupełnie inna niż była wcześniej, tak?
Jest, to prawda.
Moja praca, czyli prowadzenie badań, czy robienie researchu, czy przygotowanie analiz, to też jest inna niż byłaby, nie wiem, 40 lat temu, czy 50 lat temu, tak? I w tym sensie ta sztuczna inteligencja no jest jakby jakimś kolejnym etapem tego rozwoju. Oczywiście można mówić, że ten rozwój przyspiesza i te możliwości, które ma, szczególnie te obecne To obecne narzędzia oparte o sztuczną inteligencję, te, które jakby są najbardziej głośne, to generatywna sztuczna inteligencja, która umie pisać teksty, umie tworzyć obrazy na podstawie tekstu, czy filmy na podstawie tekstu. No rzeczywiście te możliwości są w pewnym sensie znacząco są niesamowite. To coś, co ciężko było sobie wyobrazić pewnie jeszcze kilka czy kilkanaście lat temu. I w tym sensie ta zmiana jest szybka, natomiast ona jest częścią długiego procesu zmiany tego, jakie są zawody i jak my pracujemy. Tak? No mówi się, że 60% obecnych prac wykonywanych w Stanach Zjednoczonych nie istniały w latach 40. czy 50. Więc ta zmiana następuje cały czas.
No dobrze, ale to przejdźmy w takim razie na te globalne spojrzenie, bo Stany Zjednoczone też dzisiaj rano w rozmowie Grzegorza Chlasty słyszeliśmy o tym, że Polska stała się krajem takiego drugiego wyboru, czy też drugiej kategorii, jeżeli chodzi o dostawy chipów, co może wpłynąć na to, jak będziemy się szybko rozwijać w zakresie rozwijania sztucznej inteligencji, czy jednak będziemy bazowali na tym, co jest w Stanach Zjednoczonych, to inny temat. Nie będę go w tej chwili tutaj szerzej poruszał, chociaż polecę na pewno podcast na stronie rdc.pl z tej rozmowy. Natomiast Stany Zjednoczone wyznaczają pewnego rodzaju tak naprawdę globalny trend i są pewnego rodzaju wzorcem, który, dlatego mówię o Stanach Zjednoczonych, bo o tych danych pan powiedział, są pewnego rodzaju wzorcem, do którego chcą dążyć też inne kraje. I teraz patrząc jakby globalnie, już nie tylko na Stany Zjednoczone i na dane Światowego Forum Ekonomicznego, 86% globalnych liderów biznesu uważa, że technologie odegrają kluczową rolę w ich działalności już do 2030 roku. No i oczywiście ta generatywna sztuczna inteligencja zyskuje coraz większe znaczenie w branżach kreatywnych. I gdy tydzień temu rozmawiałem z profesor Kaczorowską-Spychalską właśnie na temat tej branży kreatywnej, branży reklamowej, tworzenia, pan wspomniał o tym, że filmy są tworzone już miejscami nawet w 100% reklamowe przez sztuczną inteligencję, to gdybyśmy mieli wyznaczyć tutaj w trakcie tej rozmowy w Polsce takie najbardziej zagrożone zawody, zagrożone wyginięciem, czy też właśnie wyparciem przez sztuczną inteligencję, to czy ta branża kreatywna będzie w topie tych zawodów?
Ja w ogóle znaczy nie bardzo lubię mówienie o zagrożeniu i o wyparciu, o zniszczeniu zawodów. Wydaje mi się, że możemy mówić o wyzwaniach, o szansach, też my na przykład w naszym raporcie, który w zeszłym roku opublikowaliśmy jako PIE, my mówimy, że zawody są wystawione na sztuczną inteligencję, czyli my jakby nie rozstrzygamy, na ile te algorytmy zastąpią daną pracę, a na ile ją zmienią, na przykład jakby wzmacniając też, jakby rozwijając możliwości osób tam pracujących.
Porozmawiamy o szansach, tak? Dobra.
I w tym sensie wydaje mi się, że cały czas jeszcze ciężko mówić o zagrożeniu w tym sensie, że my też sporo rzeczy nie wiemy. Ta sztuczna inteligencja rzeczywiście jest głośna, jest wokół tego mnóstwo marketingu i reklamy i takiej napęczniałej bańki. Natomiast też jak się patrzy na statystyki wdrożeń w firmach, no to widać, że sporo firm próbuje różnego rodzaju robi, nie wiem, testy, pilotaże i tak dalej, ale stosunkowo niewiele z nich wdrożyło to jakby w jakiś konkretny proces czy w konkretną część swojej działalności. Tak? To jakieś, jakby to pokazują też dane globalne. I w tym sensie rzeczywiście sektory kreatywne na pewno będą tym Czy na pewno osoby pracujące w sektorach kreatywnych są wystawione na tę sztuczną inteligencję. No właśnie chociażby dlatego, że ona jest w stanie tworzyć różnego rodzaju proste czy bardziej złożone treści, takie jakie tam były tworzone. Mi się wydaje, że jakby zawsze w tej dyskusji o automatyzacji różnych zawodów, no, był taki podział na zawody, które są rutynowe i które są nierutynowe. Tak? Takie, gdzie mamy czynność, jakąś powtarzalną czynność, którą robimy cały czas tak samo czy podobnie, i takie, które wymagają kreatywności. Te kreatywne czynności za każdym razem inne. Tylko że ta granica, mam wrażenie, że ona się przesuwa wraz z tym rozwojem technologii. Tak? Znaczy ta sztuczna inteligencja, powiedzmy, która jest w stanie tworzyć teksty czy komunikaty wizualne, no ona jakoś tam przesuwa granicę tego, co można nazwać rutynowym. I nagle się okazuje, że to, co kiedyś było stworzeniem tekstu na przykład na bloga, tak? Czy posta w mediach społecznościowych, czy jakiegoś obrazu, który ilustruje jakieś, nie wiem, jakiś właśnie komunikat, co można było brać jako pracę kreatywną. Teraz się okazuje, że w pewnym sensie dla tych algorytmów to jest praca rutynowa, tak? Można napisać po prostu komendę i on to robi. I rzeczywiście ta granica się przesuwa, no w związku z tym coraz więcej osób też będzie musiało z tych narzędzi korzystać, albo te narzędzia zastąpią część ich zadań i w tej branży kreatywnej powiedzmy właśnie jest część tych rzeczy, gdzie to będzie bardzo mocno odczuwalne, aczkolwiek mam wrażenie, że kreatywność cały czas będzie pożądaną bardzo cechą. Tak? To też widać w tym raporcie Światowego Forum Ekonomicznego, gdzie wśród tych kompetencji, które są poszukiwane przez pracodawców, przez tych liderów biznesu, no takie miękkie kompetencje, kreatywne myślenie, właśnie krytyczne myślenie, elastyczność, dostosowanie się do zmian są bardzo wysoko cenione. Właśnie dlatego, że to jakby cały czas, mimo tego, że te algorytmy są w stanie różne rzeczy wyprodukować, to ten czynnik ludzki, mam wrażenie, będzie to cały czas jakby wzbogacał i zmieniał.
No tak się właśnie zastanawiałem, bo ja też nie ukrywam, kiedyś wykorzystałem raz czy drugi w formie zabawy czata GPT do tego, aby mi napisał jakiś wiersz, no i ten wiersz nie miał już, <laughs> powiem, określonej jakości, wartości artystycznej, <laughs> tak bym powiedział. Może złego prompta napisałem, złe polecenie wydałem temu czatowi. Natomiast mamy do czynienia z działalnością artystyczną właśnie sztucznej inteligencji, różnych narzędzi, nie tylko czata GPT, bo jest ich bardzo dużo, one właśnie tworzą grafiki i tak dalej, gdzie faktycznie no, eksperci nie są w stanie poznać się na różnicy między tym, czy to zostało wytworzone przez człowieka, czy to jednak zostało wytworzone przez maszynę. No ale wracając do rynku pracy, gdybyśmy mieli narysować taką perspektywę właśnie na te najbliższe lata, to w którym kierunku my zmierzamy? Bo automatyzacja to jest jedno, no to można porównać do właśnie przejścia na komputery, tak jak pan, o których pan wspomniał, czy też wprowadzenie maszyn i jeszcze w ogóle byśmy wrócili historycznie do tego, co się wydarzyło wiele, wiele lat temu. Natomiast cały czas jednak, no właśnie my się poruszamy po czymś, co jest nieznane, czy jednak jest tak, że jesteśmy w stanie przewidzieć i odpowiednio wcześniej zareagować z punktu widzenia osoby, która chce się utrzymać na rynku pracy z jednej strony, na to, co ją ewentualnie może czekać.
No moim zdaniem to, że na tej liście tych kompetencji, które są najbardziej pożądane, jest elastyczność i dostosowanie się do zmian, pokazuje, że jednak ciężko jest przewidzieć dokładnie kierunek, w jakim te zmiany nastąpią. To jest trochę tak, że wracając jeszcze raz do tej generatywnej sztucznej inteligencji, że my już jakby wiemy, umiemy się nią bawić, umiemy sobie zrobić fajną grafikę czy napisać krótki tekst, ale jeszcze nie do końca wiemy, w jakich to będzie procesach biznesowych najlepiej wykorzystywane. Częściowo oczywiście to już się dzieje, tak? Mamy coraz więcej chatbotów czy voicebotów, które są po prostu algorytmami, które z nami rozmawiają, czy coś nam komunikują, tak? Czy mamy właśnie różnego rodzaju, nie wiem, odpowiedzi na pytania, powiedzmy na jakichś helpdeskach i tak dalej, które są generowane automatycznie, to już wiemy, ale cały czas jeszcze jakby musimy się nauczyć, gdzie to faktycznie będzie zastosowane i stąd ta potrzeba tej elastyczności, tego dostosowania się do zmian. I to jest coś, co mi się wydaje taką bardzo ważną umiejętnością, znaczy taka jakaś otwartość na uczenie się i otwartość na nowe prace, czy nowe umiejętności w pracy. Bo to jest coś, co mam wrażenie widać i w tym raporcie Światowego Forum Ekonomicznego, i w naszym raporcie, że ta sztuczna inteligencja dotknie, czy będzie włączona w bardzo wiele prac i zawodów i ludzie będą musieli się bardzo wiele rzeczy nauczyć. Albo nowych narzędzi, po to, żeby robić swoją dotychczasową pracę, tylko wykorzystując nowe, nowe narzędzia, tak? Na przykład, nie wiem, w pracy takiej analityczno-badawczej, to, że ja mogę wziąć raport i jakaś aplikacja oparta na AI mi go streści, w 30 sekund mam streszczenie raportu, no to bardzo mi przyspiesza pracę, tak? Nie muszę go całego czytać, robić notatek i tak dalej, tylko od razu wiem, jakie są powiedzmy główne wnioski, czy co w nim było. Albo powiedzmy ktoś pracuje jako asystent jakiegoś prezesa i musi robić notatki na spotkaniach. No to też jeżeli jest w stanie to nagrać i potem asystent AI-owy mu zrobi z tego notatkę w 30 sekund, to on dużo czasu oszczędza. Oczywiście on musi umieć tego asystenta obsłużyć, no wiedzieć, jakie są ryzyka, wiedzieć, gdzie ten asystent, czy mój, czy tej osoby właśnie, która jest asystentem czy asystentką, gdzie on halucynuje i coś zmyśla, więc musi...
Dokładnie, no bo co innego jak gdy pan przepuści przez czata GPT albo inne narzędzie raport, którego pan nie przeczytał, a co innego jak pan jest na spotkaniu i notował, jeżeli był uważny oczywiście, wszystko to, co się na nim działo, więc jakby później jest kwestia dalszej weryfikacji tego, co dane to narzędzie tak naprawdę wyprodukuje.
Tak, ale to co mi chodzi, to że jakby mam wrażenie, że kluczowym wnioskiem z tych różnych raportów jest konieczność uczenia się, tak? Znaczy rzeczywiście dużo osób będzie musiało się albo nauczyć w ramach swojej pracy, albo przeszkolić i przejść do innego zawodu, tak? To też się oczywiście też to będzie miało miejsce, tak? No bo część zawodów będzie w tak dużym stopniu wystawiona na tą sztuczną inteligencję, która te ich czynności już teraz rutynowe zastąpi, że oni będą musieli się przekwalifikować. I ta otwartość, i ta chęć uczenia się, no to jest coś, mam wrażenie, bardzo ważnego.
No ciekawe jak to będzie, zwłaszcza w południowej części naszego kraju, gdzie no dużo Rynek pracy tak naprawdę bazuje na, no, nie wiem, chociażby w kopalniach węgla kamiennego. To jest też zupełnie inny wątek, to przy okazji kiedyś rozmawiałem z ekspertami na ten temat, jeszcze na pewno w audycji też to poruszymy. No ale dobrze, wracając do raportu Światowego Forum Ekonomicznego, mamy takie informacje, że około 40%, 39%, będąc już bardziej precyzyjnym, kompetencji uznawanych dzisiaj za przydatne może stać się przestarzałe już do 2030 roku, czyli mówimy o perspektywie najbliższych 5 lat. No i to jest średnia dla świata, która jest różna w zależności od tego, gdzie po prostu spojrzymy na mapę tego świata. Więc w Egipcie dla przykładu 48% kompetencji może być przestarzała już do 2030 roku. W Danii z kolei, tam chyba jest najlepiej, 28%, to można byłoby, a w Polsce, żeby było jeszcze dodatkowo, 31%, więc jesteśmy gdzieś poniżej tej średniej, tej takiej średniej negatywnej. To znaczy, że gdzie my dzisiaj jesteśmy, jeżeli chodzi o poziom kompetencji, które dzisiaj są uznawane za przydatne, no bo na papierze widzimy, że nie jest tak źle w ujęciu światowym, no jak na przykład w Egipcie, mało tego, jak właśnie w Stanach Zjednoczonych, gdzie tam jest ten poziom szacowany na 35%.
Znaczy, ja tylko powiem, że ten raport Światowego Forum Ekonomicznego jest bardzo ciekawy, ale on bazuje na ankiecie wśród rzeczywiście, znaczy największych firm.
Liderów biznesu, tak.
To są firmy albo wielonarodowe, albo zatrudniające powyżej 500 osób. Więc tutaj trzeba pamiętać, że te osoby z Polski, które brały udział w tej ankiecie, no to jest jakiś promil firm, które działają w Polsce. Tak? Gro firm w Polsce to są małe i średnie przedsiębiorstwa, które w tych badaniach nie były brane pod uwagę, więc troszeczkę to jest jakby perspektywa rzeczywiście wielkiego globalnego biznesu, która na pewno jest inna niż perspektywa małego polskiego biznesu.
Tak, to jest z danymi właśnie i z statystyką. <laughs>
Ale wracając do tych kompetencji, rzeczywiście Polska tak się plasuje mniej więcej blisko średniej, co jakby no to trochę pokazuje to, gdzie my jesteśmy, tak? No my często się porównujemy z krajami zachodniej Europy, najbardziej rozwiniętymi, widzimy, że mamy jeszcze taki dystans większy albo mniejszy pod względem, nie wiem, PKB, cyfryzacji i tak dalej, ale de facto w skali świata no jesteśmy jednak zamożnym krajem, rozwiniętym i właśnie lekko powyżej średniej i w tych badaniach to mniej więcej widać, tak? Znaczy ta kompozycja tych umiejętności pracowników w Polsce jest jakby odsetek tych, którzy będą się musieli przeszkolić, czy tych, którzy będą musieli zmienić zawód, on jest zbliżony do średniej, tak? To co ten raport pokazuje, tak? Na przykład on pokazuje, że 17% osób w Polsce będzie musiało się przeszkolić i zmienić zawód na inny, tak? No średnia globalna jest 19, czyli to jest bardzo zbliżone. Ale są takie, mam wrażenie, ciekawe niuanse tej polskiej gospodarki. Trochę pan wspomniał o tym południu kraju w kontekście górnictwa. Moim zdaniem ciekawa jest też również trochę w kontekście południa kraju, ale kwestia centrów usług wspólnych i centrów usług biznesowych. Znaczy w Polsce bardzo wiele korporacji międzynarodowych lokuje swoje centra usług, właśnie takich back office i tak dalej, w Warszawie, Wrocławiu, Krakowie, Gdańsku, w tych największych metropoliach.
I to jest sektor, który będzie bardzo mocno dotknięty przez sztuczną inteligencję. Tam jest dużo pracy właśnie takiej biurowej, która kiedyś się może wydawała kreatywna i umysłowa, no teraz coraz bardziej ona się okazuje rutynowa, że można ją zautomatyzować. Tam pracuje ponad 400 tysięcy osób w Polsce, w większości z wyższym wykształceniem. I tam też często wchodzą ludzie po studiach, to jest często pierwsze miejsce pracy dla ludzi po studiach. I nawet w samych badaniach, które ten sektor prowadzi jakby wśród swoich członków, wśród firm, które te centra biznesowe tworzą, no oni oczywiście przewidują, że ta sztuczna inteligencja, te algorytmy i automatyzacja będzie zmieniała bardzo mocno ich procesy i zmieniała zatrudnienie, ale sami też piszą, że to się dzieje szybciej, niż oni się tego spodziewają. Co jest moim zdaniem ciekawe, no bo sektor, który wydaje się jakby nowoczesny, pracując na co dzień z tymi technologiami, jest zaskoczony tempem, w jakim to się dzieje. I to dla polskiej gospodarki będzie też, mam wrażenie, bardzo duże wyzwanie, inne niż to związane z górnictwem, bo trochę z czego innego wynikające, ale dotyczące właśnie często młodszych osób z wyższym wykształceniem, czy takiej grupy, która jest no, z jednej strony jakby wydawało się, że jest bezpieczna, a teraz się okazuje, że nie jest i to jest też to novum tej sztucznej inteligencji.
Tak.
Z drugiej strony, na szczęście, wydaje mi się, że to są osoby też, które łatwiej się przekwalifikować, łatwiej są w stanie się czegoś nauczyć, że to wyższe wykształcenie jednak daje tą większą elastyczność, większe trochę spektrum możliwości.
No dobrze, to ja zapytam tak trochę sensacyjnie, czyli jakby to są właśnie ci przedstawiciele tej konkretnej branży, którzy się najbardziej powinni obawiać rozwoju sztucznej inteligencji?
No tak sądzę. Znaczy mi się wydaje, że patrząc w ogóle na ten model rozwoju i to wzrost tej branży w Polsce, bo on dość szybko postępował w ostatnich latach, też Polska się często chwaliła, że przyciągamy takie centra tych globalnych korporacji, znaczy centra usług wspólnych, czy usług biznesowych, takich back-office'owych globalnych korporacji.
Mhm.
No troszkę to nie jest, mam wrażenie, nie jest to przyszłościowa branża, w mojej ocenie przynajmniej.
Mhm, mhm. No dobrze, dobrze, to w takim razie chciałem zapytać jeszcze o jeden wątek, bo zastanawiam się, jak ewentualnie sztuczna inteligencja, czy też jaki ona może mieć wpływ na, z jednej strony, czy może w jakiś sposób zmniejszyć bezrobocie, z drugiej strony, czy może pogłębiać już obecne różnice na rynku pracy, na przykład pod względem płci i wynagrodzenia i o tych wszystkich aspektach, które, no właśnie takie największe plusy i największe minusy. O, tak w skrócie bym zadał takie pytanie, pana zdaniem.
No to ja może skupię się na kilku jakby wybranych wątkach, bo to jest szeroki temat.
Tak, no bo to jest bardzo szeroki temat.
To, co mnie zaciekawiło też w tym raporcie Światowego Forum Ekonomicznego, to to, że w wyzwaniach dla Polski na pierwszym miejscu nie była demografia. Mi się wydaje, że demografia i zmiany wynikające z procesu starzenia się społeczeństwa na polskim rynku pracy no będą niezwykle mocno wpływały na to, jak tu firmy działają. I tutaj technologia może być pomocna. Znaczy my też w innym raporcie Polskiego Instytutu Ekonomicznego pokazujemy, że do 2030 roku przy obecnych trendach na rynku pracy będzie o ponad milion osób mniej. Czyli jakby sobie będą ogromne, będzie po prostu dużo mniej osób pracowało, no bo te osoby się starzeją, a mało tych osób w wieku powiedzmy 18-20 lat wchodzi na rynek pracy, bo po prostu to są mało liczne roczniki.
Mhm.
I w tym sensie wykorzystanie technologii jest jednym ze sposobów podtrzymania produktywności i utrzymania produkcji i poziomu życia w Polsce. I w tym sensie to jest jakaś nadzieja. Polska obecnie jest krajem niskiego bezrobocia, więc tutaj No ciężko mówić, żeby ta technologia zmniejszała bezrobocie, bo ono już jest niewielkie. Aczkolwiek na pewno warto się zastanowić, czy i jak ona może zwiększać aktywność zawodową, czyli włączać te grupy, które obecnie są poza rynkiem pracy z różnych powodów, pomagać im wchodzić na rynek pracy. I myślę, że też tutaj też są szanse i w tę stronę to powinno być jakoś ukierunkowane. Więc to są te powiedziałbym, z punktu widzenia Polski bardziej nadzieje.
Mhm.
Pytał pan też o te ryzyka, o te wyzwania, tak.
Wyzwania, tak. Tak.
Rzeczywiście jest ich trochę, nierówności są jednym z tych, rzeczywiście z tych wyzwań. To, o czym mówiłem wcześniej, że te osoby z wyższym wykształceniem są bardziej wystawione na sztuczną inteligencję, ale wystawione również w tym pozytywnym sensie, znaczy, że one dostaną nowe narzędzia, będą w stanie być bardziej produktywne i utrzymać się na rynku pracy, co może powodować większe nierówności, tak? Osoby, które są gorzej wykształcone, będą jakby, będzie im trudniej się utrzymać, ale też na przykład zostaną w pracach mniej, gorzej wynagradzanych, a te osoby już dobrze zarabiające będą zarabiały jeszcze więcej, będą bardziej produktywne dzięki sztucznej inteligencji, więc może być taki efekt rzeczywiście może wystąpić. To, co jest, mam wrażenie, też dość charakterystyczną cechą polskiej gospodarki, to to, że w tych zawodach wystawionych na sztuczną inteligencję pracuje więcej kobiet niż mężczyzn. Bo kobiety w Polsce są lepiej wykształcone, pracują częściej w zawodach właśnie takich umysłowych, a nie fizycznych, więc jest to też większe wyzwanie w tym sensie dla kobiet dostosowanie się do tej sztucznej inteligencji. To w takim obrazie makro. W kwestiach mikro oczywiście tych wyzwań też jest dużo na poziomie, powiedzmy, relacji pracownik-pracodawca, tak? To w jaki sposób pracodawca wykorzystuje algorytmy, już nie wiem, sztucznej inteligencji czy nie sztucznej inteligencji, ale algorytmy do oceny i kontroli pracowników chociażby, tak? Czy na ile pracownicy korzystający z nowoczesnych technologii mają prawo do odłączenia się i pozostania poza kontaktem z pracodawcą. No to jest jakby szereg problemów, tak? Czy chociażby kwestia rekrutacji algorytmów, które pomagają oceniać CV czy pracownika w procesie rekrutacyjnym, tak? Na podstawie jego, nie wiem, listu, właśnie doświadczenia, czy nawet rozmowy, która z nim przeprowadzona.
Mhm.
No też pytanie o obiektywność takich algorytmów, możliwość odwołania się od tego, to w ogóle czy pracownik dostaje informację, czemu został odrzucony w jakimś procesie rekrutacyjnym. I tutaj takich punktowych rzeczy, wyzwań jest sporo.
No dobrze, bo czas powoli naszej audycji, naszego magazynu się kończy. To na sam koniec chciałem jeszcze wrócić do tego wątku back-office'owego, bo nie ukrywam, to jest taka trochę nowa informacja dla mnie i nie patrzyłem na to w ten sposób i zastanawiałem też się nad tym, gdzie my właśnie jesteśmy dzisiaj jako Polska w ujęciu światowym, czy my jakby wiecznie nie jesteśmy drudzy, bo to, że jesteśmy na pewno odpowiednim zapleczem intelektualnym dla takich dużych firm, to, że mamy odpowiednie talenty, to, że mamy ludzi, którzy zakładają własne biznesy, no i osiągają międzynarodowe sukcesy, chociaż nie ma aż tak bardzo dużo tych przypadków, pokazuje potencjał, jaki mamy. I wiele razy słyszałem od różnych osób, które właśnie prowadzą takie biznesy w skali globalnej, no że mamy talenty, tylko nie potrafimy ich wykorzystywać. No i pytanie, czy pana zdaniem to się może zmienić? To znaczy, czy my możemy być na tyle silni, że będziemy mieli przewagę konkurencyjną, która nie będzie bazowała jednak cały czas na czymś, co bym nazwał w dużym cudzysłowie tanią siłą roboczą, intelektualną oczywiście.
No wydaje mi się, że jakby, znaczy mam nadzieję i wydaje mi się, że jakby musimy sobie takie pole wyrobić, tak? No teraz jest akurat no kolejny etap tego rozwoju czy wyścigu technologicznego jest ta sztuczna inteligencja, gdzie my w tym sensie jesteśmy, można powiedzieć, drudzy, czy jakby jesteśmy, no nie będziemy liderami tego wyścigu na wielkość mocy obliczeniowej, wielkie modele i tak dalej.
Tak.
Tutaj jakby tu nie ma co się ścigać, bo to jest nie nasza liga, ale trzeba myśleć o tym, jakie mogą być krajowe specjalizacje, tak? I tu mam wrażenie, potencjał jest duży, tak? No z jednej strony mamy właśnie naukowców, którzy pracują, nie wiem, nad chociażby małymi modelami językowymi, które są wyspecjalizowane pod kątem konkretnych zadań. Mamy też na tyle duży kraj, że mamy na przykład dużo danych publicznych, czy dużo usług publicznych, czy na przykład mamy całą kwestię służby zdrowia. Tak, mamy duży kraj, mamy dużo danych w służbie zdrowia, które można by wykorzystać dzięki algorytmom sztucznej inteligencji do poprawy jakichś procesów, nie wiem, to skrócenia kolejek, lepszej diagnostyki i tak dalej, i tak dalej. I tu jakoś sobie wyrobić markę, która nie dość, że byłaby tworzeniem czegoś, co potem można, czy można się chwalić i to promować globalnie, ale też by rozwiązywała jakieś konkretne nasze krajowe problemy, tak? Bo to jest też istotne, tak? To nie chodzi o to, żeby się ścigać, kto zrobi większy model i wyprodukuje więcej filmików na TikToku, przepraszam za pewne uproszczenia, wracając nawiązując do początku naszej rozmowy, no ale też chodzi o to, żeby te technologie jednak rozwiązywały jakieś nasze konkretne problemy, które tutaj w kraju mamy.
Mhm.
No i służba zdrowia wydaje mi się takim dość, powiedzmy, oczywistym tutaj celem, gdzie te możliwości są spore, tak? To myślę, że dużo się o tym mówi, ale właśnie tu wydaje mi się, że to mogła być jakiś obszar polskiej specjalizacji, więc wydaje mi się, że my musimy znaleźć takie specjalizacje, mamy potencjał, tylko właśnie trzeba go przekierować na tworzenie firm pod konkretne rozwiązania w Polsce i tu wydaje mi się, że jakaś współpraca sektora publicznego i prywatnego no jest wskazana i może przynieść dobre owoce.
No, zwłaszcza też nauki, no bo to jest tak naprawdę podstawa te rzeczy, o których pan powiedział, czyli polskie modele językowe. My też na samym początku i będziemy jeszcze oczywiście też wracać do tej tematyki, poruszaliśmy kwestię Blika, jest jeszcze Plum. Mamy czym się tak naprawdę chwalić w skali europejskiej, ale nawet i światowej. No, mimo że nie mamy aż tak dużych pieniędzy, chociażby na inwestycje, tak jak mają no, wspomniani wcześniej Amerykanie. Ignacy Święcicki, kierownik zespołu gospodarki cyfrowej w Polskim Instytucie Ekonomicznym, był moim Państwa gościem. Bardzo panu dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję również Państwu za uwagę. Nazywam się Piotr Pilewski, to był magazyn Technologicznie Mówiąc, a za chwilę 10:00 i wiadomości w Polskim Radiu RDC. Do usłyszenia.